Znaleziony niedawno przybłęda z Opola powrócił. Teraz chodzi i zbiera. Tam go widać. Dałem mu na ziemi wodę i trochę pszenicy. Tam ma. Znaleziony z oddziału Opole gołąb. Chwilę siedział u mnie w gołębniku, a teraz nie chce odejść. No a ja z racji tego, że nie traktuję ptaków raczej przedmiotowo, tak jak to robią niektórzy hodowcy, postanowiłem, że jak chce zostać, to zostanie. No, schował się tam akurat teraz. Tak jakby czuł, że ktoś go tu filmuje. No tak to jest. Hodowcy zawodowi tak robią. No. Chodzi sobie. Tam za kwiatkami, nie widać go. <clears throat> Nasypałem mu tam jedzenia w tamtym miejscu. Ma też wodę, więc zobaczymy co. Przyjdę tu po południu, to go wpuszczę. No na razie, na razie widzę, że chodzi sobie tam. No, poszedł tam właśnie. Cały czas się przymierza do wejścia. O, proszę, tam siedzi łobuz. Cały czas się przymierza do wejścia. No idzie. Może poje. No, ma obrączkę na prawej nodze. Na obrączce są wszystkie dane i w związku z tymi danymi ja też skontaktowałem się z prezesem oddziału, który skontaktował się z hodowcą, lecz hodowca niestety nie odezwał się. Więc no, gołąb póki co zostaje u mnie. No, ładnie je.
No nic, przyjdę tu po południu i go wpuszczę. To znaczy się otworzy klapa, ale czy wleci, to, to, to akurat tego nie wiem. Póki co jest u mnie bardzo ładny niebieski. <clears throat> Niebieski ciemno nakrapiany. Doskonale lata. Może był źle traktowany. Trudno ocenić. W każdym razie będzie u mnie. Jak zdecyduje, że będzie chciał zostać, to zostanie. Dobra, koniec na dzisiaj w tej kwestii.